Witamy serdecznie w pierwszym odcinku, można powiedzieć, naszej nowej serii, która nosi tytuł Rozmowy w krypcie, a w nawiasie Jaskinia Dialogu. Jaskinia Dialogu, no nie będziemy tu, wiadomo, wiemy tu o inspiracjach jaskiniowych, więc nie będziemy tutaj tego omawiali, a dialogu już o tym wspomnieliśmy w naszym takim tym wstępniaku, że no, jakoś nam się tu dialog ułoży między starszymi a młodszym, nie? Specjalnie taka jest tutaj, specjalnie jest tu taka
Konwencja stworzona.
konwencja właśnie, czy też taka niesymetria, żebyśmy bardziej się trzymali na wodzy. Mówię tu o mnie, o Grzegorzu, jako przedstawicieli lat 60. roku urodzenia, żebyśmy zwracali większą uwagę na to młode pokolenie, które się urodziło pewno jeszcze w tamtym wieku, tak? Urodziłeś się.
W tamtym.
Ale to już tam prawie, że koniec był. Także my rzeczywiście jesteśmy z innego pokolenia niż Tomek, ale bardzo się cieszymy, że możemy tutaj właśnie ten dialog prowadzić jaskiniowy, powiedzmy.
No.
Pierwszym tematem, jaki wybraliśmy do naszych rozmów, to są potrzeby. Jak to się wstępnie przygotowaliśmy, Grzesiu tu zaznaczył, że potrzeby to jest bardzo szeroki temat i byśmy mogli tych odcinków tu więcej nakreślić z tym tematem oczywiście. Ale musimy się zmieścić w naszym tu 10 minutach, więc spróbujmy troszeczkę na ten temat porozmawiać.
No myślę, że potrzeby zmieniają się, tak jak już wspomniałeś, że prezentujemy różne pokolenia, zmieniają się właśnie z upływem czasu. Życie nas rzeźbi i jak patrzę na siebie, to i potrzeby moje były inne, i pragnienia, i aspiracje, i możliwości. Cały wachlarz tych działań był kompletnie inny, bardziej taki energotwórczy, no bardziej też naiwny, jeżeli chodzi akurat o moją osobę. A z upływem wieku już jest jakoś tak bardziej refleksja i bardziej jest, no może nie tak jak w sławnych odcinkach, gdzie Gustaw Holoubek razem z Tadeuszem Konwickim <laughs> chodzą po lesie i rozważają różne tematy, ale już prawie, więc to od tego jest wiele zależne.
No a co może Tomek, jako osoba młodego pokolenia, czy widzisz tak samo jak my, naszymi starszymi oczami, już takimi troszeczkę starszymi może nie tak samo.
No. Perspektywę mam zdecydowanie krótszą, ale no niemniej już widzę to doświadczenie, że wraz z wiekiem no, zmienia się ten charakter potrzeb, nie? Że zupełnie czasem to, co wydawało się niezbędne do życia wcześniej, gdzieś tam w młodszych latach, no to później też w moim przypadku gdzieś tam z założeniem rodziny, no to się diametralnie zmienia, bo okazuje się, że rzeczy właśnie te niby niezbędne okazują się zupełnie nieistotne, a na horyzoncie pojawiają się zupełnie inne.
Hmm.
Także tu no, zgodzę się, ale perspektywa, no, dowiem się z czasem,
Ja bym tu chciał jakby nawiązać do tego słowa, co jest znowu nawiązaniem do tych naszych rozmów w bibliotece, że tam troszeczkę te słowa rozpatrywaliśmy, oczywiście nie w sposób jakiś naukowy, ale i to z góry zakładam, że to będzie takie trochę prymitywne rozpatrywanie słowa potrzeby, ale trzeba by zwrócić uwagę na początek tego słowa, na po. Jeżeli coś jest po, to już nie jest takie ważne według mnie. I teraz po tym, co trzeba, więc tu czy nasze potrzeby, specjalnie o tym mówię, o tym po, czy nasze potrzeby nie są jakieś takie wydumane niepotrzebnie. Nasze, mówię o społeczeństwie w ogóle, nie mówię o nas osobiście. Ja sam, no to już jest nawiązanie osobiste, przeżywszy niedawno no, pewne takie przewartościowanie w swoim życiu związane ze śmiercią rodziców, odkryłem, że to nie tyle, że te potrzeby się zmieniają, tylko te potrzeby w ogóle ulatują. Jeżeli coś nas, no jakby coś jest na pierwszym planie, to w ogóle nie ma mowy o tym, żeby jakieś potrzeby się pojawiały. Ja tu nie mówię o jakichś tam chorobowych sprawach związanych z depresją czy czymś, kiedy to człowiek już normalnie jakby nie jest w stanie tego świata ogarnąć, ale mówię o normalnych takich rzeczach, które rzeczywiście się wydają już po. One nie są ważne, na przykład takie tak błahe sprawy, na przykład słuchanie radia, czy czytanie książek. Ja nie mówię, że to jest złe, ale jakby no, znika to wszystko. Rzeczywiście jest po i wtedy trzeba by powiedzieć, trzeba by się zastanowić, czego nam trzeba po tej potrzebie. No nie wiem, czy to jest tak dobrze wyjaśnione z mojej strony, ale
<clears throat> Ciekawie.
Definicja może nie jest klasyczna, ale bardzo ciekawa i myślę, że
nie jest. No.
Trafia.
adekwatna do dzisiejszego obrazu świata, bo w takim już mocno rozwiniętym społeczeństwie rzeczywiście, jeśli mówimy o potrzebach, to jest wszystko to po, a dopiero ostatni, tak no powiedzmy ostatni rok nam pokazał, co tak naprawdę trzeba.
Mhm. Czy to wszystko nie jest właśnie to po, nie? No.
Gdy wojna na Ukrainie, doświadczenia jakieś tam pandemiczne, czy może już w porównaniu z tym mniej dramatyczne, ale inflacyjne, no to pokazuje, co jest tak naprawdę ważne i że to, o czym myślimy, że potrzebujemy, to rzeczywiście jest najczęściej po tym, co naprawdę nam trzeba.
Aha. O. O właśnie, czy nawet to jest bardzo dobry przykład. Mhm. Mhm. Mhm.
Tu zgodzę się, zgodzę się.
Czyli trzeba nam tego, co jest najistotniejsze, fundamentalne, a to, co jest po, to jest dodatek.
Mhm.
No ale co zrobić, jeżeli na przykład ta potrzeba, czyli ten dodatek przeważy nad tym, co trzeba i nad tą rzeczywistością. I człowiek żyje w świecie takiej ułudy, że jakby najważniejsza jest właśnie ta potrzeba, która nie jest aż tak konieczna.
Mhm.
I wtedy zaślepia mu to, co jest fundamentalne.
Mhm. Tak.
W moim przypadku jest takie marzenie, które towarzyszy mi <laughs> wiele lat, żeby naszą wieżę ciśnień w Strzelnie rozbudować, zrobić u góry piękną kawiarnię z obrotową taką zewnętrzną balustradą, zewnętrzną piękną niemiecką windą oszkloną, poszczególne piętra, żeby były zabudowane.
Mhm. Mhm.
I to od wielu lat mam jak ćwieka wbitego w głowę i
Tym bardziej, że nasza wieża do tego się jak najbardziej nadaje.
idealnie, idealnie w centrum miasta. Dwa.
Tak, tak, tak. I nie wiem, czy dobrze zapamiętałem, ale jednym z warunków jakby przebudowy, która kiedyś tam była planowana, było to, że musi to być dostosowane właśnie do osób niepełnosprawnych, także tu jest to, co mówiłeś o tej windzie, że ja co prawda tam wchodziłem po schodach, ale to rzeczywiście trochę takie wyzwanie jest i trochę się może w główce zakręcić, więc jak już się tam osiągnie te wyżyny, to lepiej pewno windą tam jechać. Ale to nie o windzie tu, bo winda nie jest <laughs> też takim ciekawym tematem tam, ale w ogóle o, no właśnie, o przystosowywaniu się właśnie. Tylko teraz zgubiłem wątek, co to ma do naszych potrzeb. Aha, ty miałeś taką potrzebę właśnie, żeby coś z tym zrobić.
No, że w moim życiu często właśnie te potrzeby, czyli to, co jest jakby już nad tą nadbudówką, nad tym, co fundamentalne, często zaważyły i nie było to tak harmonijne, jak powinno być, więc
Mhm. Mhm. Mogą nas jakby, tak. Ja myślę, że to jest taka dobra potrzeba, mimo że ona jest po jakby, ale nie, no, z efektem dla społeczeństwa też dobrym na pewno, nie?
No rzeczywiście tutaj ten umiar jest istotny, bo jak odpuścimy właśnie wszystko, co po, no to się okaże, że nagle zejdziemy do poziomu tej jaskini właśnie, tak?
No to
I już tylko... <laughs>
co może by nie było takie najgorsze, ale no, zostawmy to może ten temat, bo nam się tu urodzi.
Ale jako muzycy byśmy kulturalne samobójstwo popełnili wtedy, no.
Pewnie tak, chociaż jak to mówił Wojciech Kilar, jest tylko chorał gregoriański, a reszta to tylko takie popłuczyny po nim, co ludzie stworzyli w muzyce. Ale to jest zupełnie inny temat. Tak mi się teraz nasunęło właśnie z tym, co trzeba i z tym, co po.
Rozmawiałem niedawno z misjonarzem, który był w Kamerunie u Pigmejów i tam rzeczywiście to trzeba chyba przeważa nad tym, co, bo ci ludzie tam nic nie mają prawie. Tam jest taki, można by to nazwać prymitywem, ale przez to nie wiem, czy oni nie są, jakby nie żyją w prawdzie, że mają więcej tego, co trzeba, niż tego, co po. Bo to rzeczywiście tam są warunki no takie no, podstawowe, powiedzmy. Jeszcze, no on co prawda był tam gdzieś 20 lat temu, może więcej nawet, ale myślę, że to się tam za dużo nie zmieniło i czy to nie wpływa właśnie na mentalność tych ludzi, że po prostu żyje im się, mimo tych warunków, żyje im się jakoś tak spokojniej.
No na pewno żyją bliżej siebie, czyli bliżej rodzinnie, tak, klanowo, więc no to jest chyba ta wartość nad...
Tak. Mhm. W ogóle system jest tam inny, nie? No, liczy się tam na pewno współpraca, bo jak nie, to pewnie lew by ich tam wszystkich zjadł. Nie wiem, jakie zwierzęta tam żyją. Ale no to nie żartujmy sobie z pigmejów, ale myślę, że...
Nie, ale rzeczywiście to też ja osobiście nie miałem takiego doświadczenia, żeby zetknąć się z taką kulturą, ale jeżeli już rozmawiałem z osobami, które gdzieś tam dotknęły tych społeczeństw pierwotnych, to rzeczywiście po powrocie do świata zachodniego, powiedzmy tak, było to takie uderzające doświadczenie, że tam rzeczywiście żyją tym, to co ważne, co istotne i tym, co trzeba rzeczywiście. I przez tą prostotę mają jakieś doświadczenie takiej większej radości z życia, a nie takiej fiksacji nad tym, co tu jeszcze właśnie potrzeba
No
Co tu jeszcze potrzeba właśnie?
do tego szczęścia.
to jedno nazwisko mi się przypomina, <clears throat> znaczy nazwisko nie, bardziej osoba, którą gdzieś tam widzę w wyobraźni, ale nazwiska nie pamiętam, ale jeden z czołowych naukowców, który został za starego caratu zesłany na Syberię. No i był głównym naukowcem, lekarzem, badaczem, biologiem, czyli ta głęboka Syberia, Kaukaz, to jezioro jak się nazywa? Bajkał. O, Bajkał.
Bajkal. No to już za Kaukazem.
No. I Bajkał, no i żył w miarę dobrze jak na zesłaniu i już gdy się wyrok skończył, wrócił do Warszawy, jak zobaczył swoich przyjaciół i towarzystwo siedzące w kawiarence, to doszedł do wniosku, że wraca z powrotem i dobrowolnie wrócił z powrotem na Syberię.
No, tak. O.
Był tak ambitny, że dzisiaj jego badania są jakby tym pierwowzorem, bo były tak szerokie. No i car chciał mu dać później obywatelstwo rosyjskie, ale zrezygnował honorowo.
Mhm. Przeginać nie można.
Ale właśnie to zdarzenie, wrócił do wolnego świata, do tak zwanej cywilizacji i doszedł do wniosku, jak to kiedyś przyjaciel powiedział, tak, że kultura dżinsów i gumy do żucia, tak?
Można wracać. Mhm.
Musimy uważać, żeby nas nie łyknęła, więc
Aha, aha.
No ciekawe spostrzeżenie, ale jednocześnie jakby, co tu się dziwić, nie? Jeżeli to był już taki, jak on więcej tego trzeba doświadczył niż po, to po co znowu po co tu wracać? No myślę, że już troszkę nawet czas nas goni i czas na cytat. Sięgniemy do naszej półki specjalnie tutaj zrobionej na te cele, na miasto biblioteki, tak.
Namiastka biblioteki.
Fragment z książki, a nawet nie z książki, tylko z przypisów do książki Fodora i Piatellego Palmainiego Błąd Darwina. Gdzie go tu ma? No i teraz jest problem oświetleniowy.
Może młodsze pokolenie ci pomoże.
Może młodsze pokolenie. Tu bym prosił właśnie młodsze pokolenie tutaj. Tu może nie cały, ale fragment tego przypisu.
Ale skąd?
No tu wszystko pewnie.
Aha.
Mówię pewnie, bo nie widzę, no ale...
Mhm. Pojęcie zachowania satysfakcjonującego pochodzi z nauki o podejmowaniu decyzji. Termin ten ukuł Herbert Simon, zdobywca Nagrody Banku Szwecji imienia Alfreda Nobla z ekonomii w 1978 roku. Nazywa on tak strategię, której celem jest spełnienie kryteriów adekwatności, a nie znalezienie optymalnego rozwiązania.
O! I to może na tym poprzestańmy. Troszeczkę tutaj wytłumaczę się, dlaczego to wybrałem. Tu chodzi o to, że czasami trzeba odpuścić, że coś jak jest adekwatne, to nie z kolei musi być optymalne, że czasami tak jest, że niekoniecznie musi nam się opłacać coś robić, żeby to było adekwatne do naszego myślenia, do naszych zapatrywań czy czegoś takiego. Nie wiem, czy się koledzy z tym zgodzą.
Znaczy, jeżeli odpuszczanie akurat,
Mówimy w kontekście właśnie tego po, oczywiście tutaj o tym odpuszczaniu, że czasami nie musi nam się coś opłacać, żeby coś było dobre dla nas. Tak jak no tu chyba dobre jest przykładem to, co mówiłeś, Grzesiu, o tym naukowcu, że niekoniecznie mu się tam musiało znaczy dobrze materialnie być na tej Syberii, a jednak wybrał, nie?
a jednak to było jego przeznaczeniem, powołaniem i to było tym, co pewnie nadawało mu
To było adekwatne do jego myślenia,
Jego...
sens jego
tak?
Tak.
życia. Ale jeżeli odpuszczanie, bo akurat z tego to niewiele zrozumiałem, ale jeżeli o odpuszczanie,
Mhm. Ja też, no.
to miałem taką scenę z filmu Grawitacja, gdzie przystojny George Clooney mówi do Sandry Bullock: musisz nauczyć się rezygnować. I on wtedy odpina się z zabezpieczenia, odlatuje w próżnię kosmosu, ratując ją, bo ona tam przywiązana do linki spadochronu na stacji kosmicznej.
A. No to już jest chyba takie ekstremalne
Ale to było takie, on był dowódcą i zrobił to po prostu z powołania.
zachowanie, czy Mhm. Mhm.
Jeszcze dodatkowo to był pan Kowalski, tak, w tym filmie, więc reżyser musiał mieć dobrego kumpla Polaka, skoro tak.
Mhm.
No i tutaj myślę, że bardziej, mam nadzieję, że bardziej rozumiem, co tu kolega mówi o tym odpuszczaniu, no bo myślę, że to też wynika z etosu muzyka, szczególnie muzyka współpracującego z zespołami, że jeżeli przygotowujemy jakieś opracowanie i próbujemy dojść do jakiegoś optimum, tak, stworzyć coś takiego, no wiekopomne dzieła, to <laughs> na razie nie powstają, ale historia zweryfikuje, zobaczymy.
Aha. Aha. A, o, to temat. Mhm. Tak, zobaczymy.
Natomiast często jest tak, że trzeba przyjąć to kryterium adekwatności do tego, jak zespół czy sobie z tym poradzi, co mu damy, tak, czy to opracowanie po prostu udźwignie, utarga, mówiąc.
Mhm. Nie mówimy, że zespół zły, tylko po prostu jakieś tam możliwości tak, adekwatne, no właśnie.
<laughs> No, adekwatnie do możliwości właśnie. Niekoniecznie optymalnie, a adekwatnie.
Mhm.
No to tutaj myślę, że to kryterium odpuszczania <laughs> może znaleźć jakieś uzasadnienie.
A no właśnie. Czyli ciekawe. Dobrze, no to myślę, że temat na razie jest wyczerpany, chociaż tak naprawdę to jeszcze można by długo na ten temat dyskutować, a zakończymy to, tak jak to zaznaczyliśmy w poprzednim odcinku, limerykiem. Zaczniemy od strony południowo-wschodniej, czyli od Mirosławic, bo jak już powiedziałem, limeryk musi być związany z miejscem. Gdy pewien gość z Mirosławic chciał się czymś bardzo wsławić, lecz chęć mu odeszła i stała się przeszła. Musiał więc swą chęć przestawić. To na tym kończymy i zapraszamy na następny odcinek naszych rozmów, a właściwie naszych dialogów w jaskini.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.